Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć tryb nocny w telefonie POCO X siedem Pro. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Wyświetlanie i jasność. Teraz zjeżdżamy w dół do opcji tryb czytania, a następnie włączamy tryb czytania. Może to być tryb czytania cykl lub tryb czytania klasyczny. Możemy też edytować odcień kolorów i teksturę. Możemy też zmienić kolory na jasne kolory lub czarno-białe kolory lub zwykłe pełne kolory. Możemy też włączyć harmonogram tego trybu, na przykład czytanie na dobranoc lub czas użytkownika i wybrać wtedy swój czas od kiedy do jak, od jakiej godziny do jakiej godziny ma być włączony ten tryb. Jeżeli wideo był dla, jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.